A już od dzisiaj w wielu innych sprawach wystarczy dowód osobisty w telefonie. Ruszyła nowa wersja aplikacji mObywatel. Od razu wystąpiły problemy, ale to z powodu wielkiej liczby chętnych. W przyszłości w telefonie będziemy mieli także prawo jazdy od razu po zdaniu egzaminu. Wtedy pozostanie nam tylko uważać, by telefon mieć przy sobie, no i żeby działał. Marzanna Zielińska.
Tego po prawej nie musimy już nosić przy sobie, wystarczy ten w telefonie, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość. Minister cyfryzacji Janusz Cieszyński, chwaląc się swoim mDowodem tuż po północy w internecie, miał zdecydowanie więcej szczęścia niż około 20 tysięcy Polaków na godzinę, którzy od rana próbowali aplikację pobrać lub jej wszystkie elementy uruchomić.
Wszystko powinno działać.
Sieć cyfrowa przez żądnych pozbycia się z portfeli plastiku według ekspertów po prostu się przeciążyła.
To można porównać do sytuacji, kiedy jest sala koncertowa, na którą wszyscy chcą wejść na konkretną godzinę na koncert. No i wiadomo, że w tych drzwiach jest ten ścisk, tłok, przechodzimy przez nie wolno, no ale w momencie, kiedy wejdziemy już do obiektu, tam możemy się swobodnie poruszać.
Z aplikacją jest podobnie. Telefon musi pobrać dużo danych, ale jak już je pobierze, to mObywatel będzie otwierał mnóstwo drzwi.
Pierwotnie ona zakładała, że będzie wyłącznie portfelem dokumentów, natomiast w tym momencie chcielibyśmy, żeby była asystentem obywatela, taką aplikacją bardziej transakcyjną, że możemy zdecydowanie więcej rzeczy załatwiać w relacji obywatel-państwo czy obywatel jednostki samorządu terytorialnego.
Po pierwsze, z mDowodem będzie można załatwić każdą urzędową sprawę, wziąć udział w wyborach, skorzystać z publicznej i prywatnej służby zdrowia, kupić alkohol i leki w aptece, przedstawić się policji podczas kontroli lub zameldować w hotelu, odebrać pocztę. Będzie można też wynająć na przykład samochód, a później sprawdzić, jak nim się jeździło.
Żeby sprawdzić, ile mam punktów karnych. <laughs> Tak, i głównie dlatego, a reszta to po prostu przy okazji.
Szybko, fajnie, wszystkie dokumenty, wszystko tam jest, także miałam problem, nie wiem na jakiej etapie jest ustawa, natomiast miałam problem z tym, żeby załatwić sprawy w banku.
I ten problem ma zniknąć. Na razie mDowodem nie będzie można posłużyć się, składając wniosek o dowód zwyczajny podczas przekraczania granicy i właśnie w bankach, ale ma to się zmienić najpóźniej 1 września. W przyszłości nie będzie potrzebne też zwykłe prawo jazdy.
Scentralizowanie wielu usług i umożliwienie włączenia ich do tej aplikacji będzie dawało możliwość właśnie na przykład tego, że po zdaniu egzaminu na prawo jazdy już od razu będziemy mogli korzystać z tego prawa jazdy w aplikacji mObywatel.
Z każdym ogólnokrajowym czy lokalnym dodatkiem do aplikacji ma być wygodniej.
Z plusów na pewno wygoda korzystania oraz to, że możemy pewne rzeczy dzięki mObywatelowi załatwić prościej. Minusy: może się rozładować telefon komórkowy.
Wtedy może być z użyciem jakiejkolwiek aplikacji problem. Marzanna Zielińska, Fakty.